Udowodnijcie, że to wy, bo coś jest nie tak.
A co niby jest nie tak?
Moi rodzice od dwóch lat nie żyją.
Ale w tej kominiarce jest duszno.
Musisz udowodnić, że to rzeczywiście wy, bo moi rodzice już od dwóch lat nie żyją, więc to niemożliwe, że oni żyją.
Jeśli chcesz, to możemy przyjść, abyś nas zobaczyła.
No dobra.
W końcu możemy to zdjąć.
Szykuj się, mogą przyjść w każdej chwili. Co jest, wy serio żyjecie?
I co teraz zrobimy? Te pedały porwały go i chcą pięć trylionów złotych, jak ją nawet nie mam jednego trylion. Halo.
Siema pajace, jak pewnie wiesz, mamy twojego kolegę, masz czterdzieści pięć minut, aby dać pieniądze, a jeśli nie, to pokażę ci jego gnijące ciało, a potem się tobą zajmiemy.
Ale.
Zamknij ryj, nie przerywaj mi.
Mogę na chwilę. Teraz pamiętaj, że z nami się nie zadziera, masz dziesięć minut.
Ale tamta powiedziała czterdzieści pięć.
Chcę ci coś pokazać. Ty starożytny debilu, wyłaź kur...
Gdzie ja jestem?
Zamknij mordę i gadaj, gdzie jest baza twojego szefa.
Nic ci nie powiem, nawet jeśli mnie zabijesz.
Mam pomysł, możesz iść.
I co, pozwoliłaś mu przeżyć?
Nie.
Hej Sudan, co Egipt? Co to było? Nie wiem. Co to kur...
Punkt dla nas, przebiło go na wylot, zatrzymał się w Iranie. Co pewnie już się zesrałeś na taki widok.
Imperium Rzeszów, co to kurwa jest i czemu jest przebity na wylot?
Nie widać? Dobra, wiem, że ma aparat i musisz nam dać.
A co z tamtym?
Niech gnije.
Chyba już na maksa zwariowałaś, nie dość, że mam ci dać aparat, to jeszcze mam w moim kraju zostawić ciało.
Dobra, wyślę ci moich ludzi, aby ci zabrali, bo ty zbyt leniwy jesteś.
Zaraz, czy ja nie mogłem zrobić tego wcześniej?
A co szefie? Co to?